Vlogmas, dzień siedemnasty. Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie. Tak jak przed chwileczką mówiłam, w siedemnastym dniu Vlogmas. Yy, zaczęło się od rana tak, że miałam powieszone rzeczy na kaloryferze dla chłopców. Wstaję, nie są wysuszone, a kaloryfery wszystkie zimne. Więc nie wiem, czy nie ma problemu znów z piecem. Tak, to nie wszystko przed świętami, to nie wszystko. Zobaczymy, poczekam jeszcze chwilę, bo o pół stopnia się podniosło. Zobaczymy, czy się nagrzeje, ale coś ewidentnie jest nie tak. Więc takim mało optymistycznym dla mnie yy, fragmentem zaczynamy tego vlogmasa i Ruby właśnie skoczyła do szuflady, która nie jest tu włożona. Wczoraj miałam, o, to światło. Wczoraj miałam fajnie posprzątaną kuchnię. Dzisiaj już jest bałagan. Czuję po nogach, że mi jest zimno, bo tutaj mamy ogrzewanie podłogowe zawsze, a ciągnie od stóp. Już nie wiem, czy mam się śmiać, czy mam płakać, czy co ja mam robić. No życie mnie tyra nieźle, naprawdę. Tutaj nasze pierniczki i poszły w to opakowanie, gdzie były pianki i tak już chyba nie będę kupowała przed świętami, więc są w tym słoiczku. Taki mały słoiczek mamy, ale starczy. A teraz czas na kawę. O, no ja tutaj to postawiłam, wątpię. No. A mógł być to fajny dzień. No ale nigdy nie mów hop przed zachodem słońca. U mnie już przed wschodem się zrąbało. Oj, łączę się, bo chcę naskarżyć na koty. Koty! Oho, wariują. Koty, kłopoty. No patrz to. Spadać od mojej choinki. Kocham was bardzo, ale choinki nie wolno. Mały up... Jezu, jak ja wyglądam. Mały update. Yy, grzejniki grzeją, ale włączyli prąd, więc znów się uruchamia piec, bo już włączyli. <laughs> Takie zawirowania dzisiaj. Poza tym mam jakiś taki emocjonalny dzień. Wszystko mnie sprowadza jakby do płaczu. Puściłam wam kawałek y, piosenki Britney Spears. E, zapomniałam o niej, jest cudowna i ten teledysk, no...
Sztos. Stara piosenka, bardzo stara, ale znaczy, no nie wiem, ile teraz ona ma lat, ale kiedyś ją słuchałam i teraz ją znów jakby odkryłam, mi się włączyła i jestem jakaś taka, wiecie co, emocjonalna. Teraz widziałam jakiś post mm, z pomocą dla kogoś i po prostu płakać mi się chce. Cały czas mi się chce płakać. Na początku dnia użalałam się nad sobą, a teraz jak czytam takie jakieś różne wiadomości właśnie, że ludzie potrzebują czegoś, takich banalnych po prostu, jakichś takich, wiecie, co większość z nas rzeczy ma, to mnie doprowadza do płaczu, nie mogę po prostu. Nie wiem, jakaś jestem dzisiaj taka rozdarta y, emocjonalnie i taka jakaś, nie wiem, dziwna. Dziwna, nie wiem, co się dzieje. Ale dobra informacja, Stasiu zaliczył. Kurczaki, no! Robi jeszcze mi tą choinkę dzisiaj wywal, to będzie super po prostu. Tragedia. Mm. Stasiu zaliczył dwie czytanki, więc fajnie, na pięć i pięć plus. Została mu tylko jedna. To jutro ją zaliczę, ale ma też sprawdzian z angielskiego, więc mamy dzisiaj po prostu dużo, dużo nauki, ale mam nadzieję, że tego vlogmasa uda mi się nagrać mimo wszystko domowego, no bo auto zepsute również, co nie? Witamy w kąciku Pomaluj się z Adą. Więc zaczynamy. Zarilla, co ty tam tak się drapiesz? Koty zamknęłam teraz u góry, bo będą chciały wejść tutaj do Zarulki. Zarulka, ty to tam się wylegujesz, człowieku, człowieku. Mały piesku mój. Odpoczywasz sobie na łóżeczku. Ty to masz fajnie. No tak. Ja to muszę się wziąć do roboty. Jak tam u Was w Action, moje drogie panie? Albo panowie jak są, ale chyba, chyba nie ma panów. E, za dużo albo nie komentują, nie mam pojęcia. Mm. Ozdoby świąteczne. Każdy trąbił kupować, kupować, bo nie będzie. No nie ma. U nas praktycznie wszystkie są pochowane. Jeden dział został, taka jedna alejka, w której jest dosłownie jeden taki stand, dwa, więc bardzo mało. Już nie ma, już nie ma wyboru. Kto nie kupił, to w Action już raczej nie kupi moim zdaniem. Koniec kącika malowania z Adą. Przy okazji jeszcze Wam pokażę moje ulubione maski z Action, jak już o nim rozmawiałyśmy, o tym sklepie. Więc te. Niebieska chyba była najfajniejsza, teraz wzięłam fioletową, bo nie było niebieskiej, ale polecam tą serię. Super, nic mnie nie uczulało, bo kiedyś kupiłam sobie z Lidla jakiś czas temu, z miesiąc, dwa. Tak mnie uczuliło, że szok, więc te są bardzo, bardzo fajne. Mogę je polecić. I nie są drogie, kosztują chyba z cztery złote, może lekko ponad cztery. Myślę, czy nie kupić sobie jeszcze farby ciemniejszej O jeden ton. Tylko nie wiem, jaką wybrać, bo chciałabym taką, taki piękny, troszeczkę ciemniejszy, ale też nie za ciemny, ponieważ yy, w ciemnym czuję się przytłoczona. Kiedyś miałam czarny, to była tragedia, byłam blada jak tyłek. Yy, a te jednak nie są takie, jakbym chciała. Trochę ciemniejsze, trochę ciemniejsze. Raz, dwa, trzy, zmieniamy nastawienie. Jest dobrze, jest dobrze, nic się nie dzieje, wszystko jest w porządku. Lecimy z tym dniem, nie będę Was zanudzać. Pokazałam Wam trochę y, chwilę mojej słabości, bo tak wygląda życie, każdy takie chwile ma, więc również chciałam to uwiecznić, że nie jest ciągle kolorowo, nie jest y, bajecznie, nikt nie żyje jak w bajce, każdy ma jakieś problemy, ale teraz przechodzimy do tej bardziej pozytywnej części Vlogmasa. Nie poddajemy się, jedziemy, jedziemy. Boże, ale Adam motywator po prostu. Trzeba się naładować pozytywną energią, nie ma co się już dłużej przejmować, po prostu trzeba to zaakceptować, bo co zrobić? No nic się nie zrobi, jeżeli ma się w życiu pecha już od x czasu, więc czas na sprzątanie. A myśleliście, że dzisiaj Was ominie kącik sprzątania łóżka? Nie, bo jak monotonia, monotonne życie, to i po raz kolejny składanie łóżka. Lecimy. Lecimy, lecimy, nie śpimy, składamy. Trzeba ogarnąć. Boziu, no i za każdym razem jakieś wypite napoje, no trzymajcie mnie. Kosz jest pięć kroków dalej. Wow. Aha, pozytywna jestem. <laughs> Witajcie w mojej bajce. U, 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 u. No przecież dałam mu bluzę. Ja nie wiem, a musiałam szukać drugiej przez pięć dziesięć minut. A leżała pod ich tyłkami, bo tak wzięli, no. No ludzie. Słuchajcie, zbliżają się jasełka, w związku, w związku z tym yy, są oczywiście jakieś w szkole wymagania. Ignacy musi się przebrać albo za zwierzę ze stajenki, albo za pasterza. Z pasterzy, yy, z pasterzy wyrośli już z tych przebrań, bo od przedszkola tak było. Nowych nie kupowałam. Więc mam takie uszy, te co Wam mówiłam, tylko to są chyba takie królicze, no nie wiem, ale je tak przymocuję tutaj bardziej, tak o, żeby były klapnięte. Założę jasny sweterek, pod to białą koszulę i tyle. To będzie zwierzątko, ja nic nie kupuję, nic nie wypożyczam. Nawet nie mam auta, żeby jechać, wypożyczyć cokolwiek. E, dzięki uprzejmości właśnie znajomej chłopcy chociaż rano mają jak dojechać do szkoły. No, więc tak, a Stasiu ma po prostu przyjść ubrany elegancko, odpowiednio do sytuacji, czyli wiecie, tak na galowo bardziej, więc spoko da się zrobić, no, ale zawsze z tymi przebraniami to są trzy światy, prawda? Nie wiem, ja nie lubię tego, bardzo nie lubię. Kochani, my odrabiamy sobie lekcję. Tutaj Stasiek ma do napisania zdanie i tam kilka wyrazów, więc odrabiamy. Dzisiaj mamy bardzo dużo nauki, prawda, na zdróweczko.
Na zdróweczko, bo jest sprawdzian z angielskiego jutro, z kolorów i z zabawek. E, mamy jeszcze czytankę na literę N, no i tutaj właśnie to do pisania, a Ignasiek, kochani, leży, bo jest, y, coś go chyba bierze.
Nie, nie bierze, on oszukuje.
Nie ma apetytu, tak? Oczy go bolą, głowa go boli, więc słabo. Czyli dobrze powiedziałam, jak dzień się zaczął, tak i się chyba skończy, bo już jest, która godzinka? Z czternasta, a już tyle się wydarzyło, że mała głowa. Ładuję telefon, dlatego tutaj siedzę, ale chciałam z tego miejsca pozdrowić Agnieszkę M. Bardzo dziękuję za kawusie, buziaczki. I dziękuję jeszcze Patrycji W. również za kawusie. Jest mi ogromnie, ogromnie miło, bo to już chyba nie pierwsza, tylko któraś, kurczę, więc dzięki wielkie. Ja coś słabo się czuję, brzuch mnie boli, dlatego tak mało nagrywam. Nie jestem jakaś dzisiaj taka, wiecie, do życia. Może tak, miałam robić ciasteczka maślane, ale chyba dzisiaj y, odpadają. Odkładam trochę telefon, coś porobię, może się lepiej poczuję, zobaczymy. Mam jeszcze czytanie ze Stasiem, angielski też tak średnio wchodzi, więc nie wiem. Dużo jest, kurczę, tego do ogarnięcia. Kochani, nie pożegnałam się, a montuję tego vlogmasa, więc sorki wielkie, że dzisiaj ten vlogmas taki krótki, ale tak średniawo się czułam, więc ja się z Wami żegnam. Widzimy się jutro, buziaki, pa!